Radio pięć.
Dzień dobry, naszym gościem jest pan Artur Urbański, zastępca prezydenta Ełku. Witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A naszą rozmowę zaczniemy od tematu zmiany herbu miasta.
Tak, ciekawy temat. Otóż rocznica tak zacna jak sześćsetna lokacji naszego miasta to doskonała okazja do pogłębienia wiedzy o mieście, wiedzy również o jego historii, o tradycjach. I mamy dla Państwa informację, która no, nas też na początku trochę postawiła w osłupienie, ale jest to wynik badań, jakie przeprowadził doktor Muzeum Historycznego w Ełku, doktor Rafał Żytyniec wraz ze swoimi pracownikami. Badania te przeprowadzone były w archiwach w Niemczech, w archiwach berlińskich i innych. I te badania wskazały, wskazują jednoznacznie na to, że symbolem Ełku, symbolem utrwalanym na herbie naszego miasta był łoś, a nie jeleń. I stąd tą rocznicę, która, którą świętujemy przez cały rok, chcielibyśmy zaakcentować to odkrycie zmianą herbu naszego miasta. Już nie jeleń, a łoś znajdzie się w tym herbie. Łoś to zwierzę majestatyczne, które symbolizuje siłę, wytrwałość oraz niezależność, wartości, które od pokoleń charakteryzują mieszkańców naszego miasta. No i chcielibyśmy w ten sposób y, y, uczcić to odkrycie, uczcić, uczcić sześćsetną rocznicę lokacji naszego miasta. Przed nami kolejne kroki, a mianowicie opracowanie projektu nowego herbu. Mamy już cztery takie wizualizacje, jak mógłby ten herb wyglądać. Mamy również przed sobą opinię Komisji Heraldycznej. Heraldycy wypowiedzą się na temat tego zaproponowanego przez nas herbu. Potem zatwierdzenie przez ministra właściwego do spraw administracji publicznej, no i uchwała Rady Miasta w Ełku. A potem całość tych działań, które związane są ze zmianą tablic w naszym mieście. No i chcielibyśmy również, aby miasto obchodziło Święto Łosia. Dzień taki specjalny w kalendarzu, gdzie będziemy świętować i jubileusze kolejne, ale przede wszystkim pomyślność naszego miasta.
Świetnie. Teraz drugi temat. Zasadź się na Ełk. Wspólnie tworzymy zieloną przestrzeń.
Zasadź się na Ełk to kolejna akcja, do której zaprasza prezydent miasta Ełku. Akcja związana z sadzeniem dużych drzew w naszym mieście. Co jakiś czas Ełczanie mają okazję uczestniczyć w takich działaniach związanych z tym, aby nasze miasto było zielone, było pełne drzew i takich przyjaznych przestrzeni. Tym razem chcielibyśmy zachęcić Państwa, aby wypełnić formularz, w którym możecie Państwo wskazać miejsce, gdzie chcielibyście, aby posadzone było drzewo. I po pozytywnej weryfikacji Urząd Miasta posadzi drzewo we wskazanej przez Państwa lokalizacji. Mogą to być tereny y, y, oczywiście również wspólnot mieszkaniowych, y, dalej tereny spółdzielcze, a nawet tereny prywatne, y, które leżą w granicach naszego miasta. Y, będziemy oczywiście rozpatrywali każde miejsce pod kątem y, odpowiedniego gatunku drzewa, który będziemy, które będziemy chcieli w tym miejscu wsadzić. Wszystkich Państwa zachęcam do tego, że jeżeli macie gdzieś niedaleko swojego domu, czy, czy w ogóle w jakimkolwiek miejscu w Ełku takie miejsce, taką przestrzeń, gdzie mogłoby tam być posadzone duże, ładne drzewo, zachęcam do wypełnienia formularza. Formularze znajdziecie Państwo na stronie naszego miasta.
A zgłoszenia będą przyjmowane do końca maja tego roku, zaś nasadzenia drzew będą się odbywać jesienią. Teraz zmieniamy temat kolejny. Przypominamy, że zbliża się już jutro Marsz dla Autyzmu.
Marsz dla Autyzmu to y, szczególne wydarzenie, w czasie którego chcielibyśmy zwrócić uwagę na y, autystyków, y, na osoby ze spektrum autyzmu, y, których jest w naszym, w naszej rzeczywistości, w naszym otoczeniu wcale niemało. To są osoby, które funkcjonują, które, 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 które znamy i chcielibyśmy zachęcić do tego, aby ten marsz właśnie promował akceptację i zrozumienie dla osób zmagających się z tym wyzwaniem, jakie jest spektrum autyzmu. Marsz odbędzie się jutro, drugiego kwietnia. Ruszamy z placu przy Dos Patos i kierujemy się promenadą aż do Parku Kopernika. Bardzo mile widziane będą akcenty w kolorze niebieskim, bo jest to kolor, który symbolizuje, symbolizuje solidarność właśnie z osobami ze spektrum autyzmu. Mogą to być niebieskie koszulki, czapki, szaliki, kurtki. Wszystko to, co Państwo macie, warto założyć na siebie. A marsz organizujemy we współpracy ze Środowiskowym Domem Samopomocy w Ełku, Stowarzyszeniem Niebieski Miś, Stowarzyszeniem na Rzecz Osób z Autyzmem Impuls oraz Grupą Wsparcia Rodziców Dzieci Niepełnosprawnych w Ełku.
Marsz startuje o dwunastej trzydzieści, również jutro, ale o godzinie szesnastej wręczone zostaną stypendia naukowe za wyniki w nauce i aktywność społeczną.
Od lat Doceniamy, staramy się doceniać i nagradzać tych uczniów, którzy poza dobrymi wynikami w nauce również są aktywni w swoich grupach rówieśniczych, również są aktywni w naszym mieście. Działają w różnego rodzaju stowarzyszeniach, biorą udział w akcjach charytatywnych, takich jak Szlachetna Paczka, czy Szkolne Koło Caritas, jak również Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy oraz wiele, wiele innych akcji charytatywnych, jakie na terenie naszego miasta możemy spotkać. I staramy się te dzieci wyróżniać jako takich ambasadorów dobra w naszym mieście, którzy nie tylko wypełniają wzorowo obowiązki ucznia, ale również starają się nieść pomoc drugiemu człowiekowi, wspierać i pomagać w różnych sytuacjach.
I właśnie wręczeniu tym stypendiów będzie na pewno towarzyszyły, będą towarzyszyły rodziny, babcie, dziadkowie, wujkowie, do czego zachęcamy. To jutro o godzinie szesnastej w Urzędzie Miasta Ełku.
Tak to wygląda rzeczywiście. No jest to, myślę, taka mała uroczystość każdej rodziny, w której znalazł się taki stypendysta.
piątego kwietnia spotkanie autorskie z doktor nauk medycznych Katarzyną Skórzewską w sali kameralnej Ełckiego Centrum Kultury.
Pani Katarzyna Skórzewska, doktor nauk medycznych, będzie prezentowała swoją najnowszą książkę Kortyzol. Jak oswoić hormon, który rządzi twoim życiem. Wydarzenie odbędzie się piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie szesnastej w sali kameralnej Ełckiego Centrum Kultury. Wstęp oczywiście wolny. Wszystkich Państwa serdecznie zachęcamy na to spotkanie. Pani Katarzyna jest absolwentką Akademii Medycznej w Warszawie, obecnie Warszawski Uniwersytet Medyczny, a swoją karierę zawodową rozpoczęła w klinice endokrynologii ginekologicznej W U M, a obecnie pełni funkcję dyrektorki medycznej w jednej z największych sieci medycznych w Polsce. Myślę, że ciekawa, ciekawe spotkanie, ciekawa prelekcja, no i warto zapoznać się z tym hormonem, który rządzi naszym życiem.
Przed nami Ełckie Dni Ziemi.
Ełckie Dni Ziemi to też doskonała okazja, żeby zaakcentować charakter naszego miasta. Ełk to miasto ekologiczne, Ełk to miasto, które bardzo zwraca uwagę na ochronę środowiska. Jesteśmy jednym z niewielu miast, w którym działa Centrum Edukacji Ekologicznej jako placówka miasta, której, której działalność skierowana jest na edukację wszystkich jej, jego mieszkańców, bo od najmłodszych lat, od przedszkolaka, aż po osoby najstarsze, po naszych seniorów, staramy się tą ideę ochrony środowiska zaszczepiać w naszych mieszkańcach. A Dni Ziemi, Ełckie Dni Ziemi będą miały miejsce w Ełku od piątego do trzynastego kwietnia. Bardzo bogaty program tych dni będzie towarzyszył tym, tym właśnie obchodom, tym działaniom. Cały kalendarz wydarzeń, który związany jest z obchodami, znajdziecie Państwo na stronach Centrum Edukacji Ekologicznej. No i tutaj cały szereg działań, między innymi sprzątanie, sprzątanie świata, akcja reklamówka świeci, śmieci, zwiedzanie przedsiębiorstwa energetyki cieplnej, wiele ciekawych spotkań ze specjalistami, no i quiz ekologiczny, jak również różnego rodzaju działania zmierzające do tego, aby, aby tą ideę ochrony środowiska naturalnego w naszym mieście promować.
Ełczanie będą mogli spotkać się z panią Pauliną Mikułą. Dlaczego warto?
Pani Paulina, Paulina Mikuła to popularna prezenterka telewizyjna i pasjonatka poprawnej polszczyzny. Dzisiaj bardzo często zauważamy, że ten język polski jest w jakiś sposób i kaleczony, i coraz więcej w tym języku polskim słów obcego pochodzenia. Pani Paulina Mikuła to osoba, która niezmiernie dba o język polski. Prowadzi wideoblog, na którym dzieli się cennymi poradami z zakresu poprawnej polszczyzny. Cieszy się dużą popularnością wśród internautów i autorka jest również autorką bestsellerowej książki Mówiąc inaczej, która, która to książka pomaga nam zgłębić tajniki językowe w sposób przystępny i zabawny. I myślę, że w tym czasie, kiedy właśnie ten język nasz jest często taki i zaśmiecany różnego rodzaju słowami i, i, i też kaleczony w jakiś różny, w różnego rodzaju sposób, warto spotkać się z osobą, która rzeczywiście bardzo o ten język dba i stara się, aby język polski był w najczystszej, najpiękniejszej formie przekazywany.
Jest też zaproszenie na prezentację harmonogramu wydarzeń tegorocznych tutaj związanych z jubileuszem miasta.
Już przy pierwszym temacie mówiliśmy, że jest to rok szczególny, rok jubileuszu Ełku. I trzeciego kwietnia o dziewiątej rano w sali kameralnej Ełckiego Centrum Kultury przedstawimy Państwu harmonogram tegorocznych wydarzeń i koncertów. Rok zapowiada się naprawdę bardzo atrakcyjnie, bardzo ciekawie. I w tego trzeciego kwietnia myślę, że wszyscy ełczanie, jak i też osoby, które zainteresowane są i będą tutaj przebywały w naszym mieście, poznają atrakcje kulturalne, sportowe i inne roku dwa tysiące dwudziestego piątego, roku szczególnego, bo roku jubileuszowego dla naszego miasta.
Ełcki ratusz przedłuża nabór wniosków do Nagrody Białej Lilii.
W związku z tym, że cały czas te wnioski spływają, przedłużamy do czternastego kwietnia nabór wniosków do Nagrody Białej Lilii. Przypomnę, jest to nagroda, którą chcemy uhonorować w szczególny sposób osoby, które codzienną pracą, aktywnością i zaangażowaniem służą naszemu miastu jego mieszkańcom oraz przyczyniają się do promocji Ełku. Przypomnę, te kategorie to mecenas sportu, sportowiec roku, nagroda artystyczna, mecenas kultury, ambasador Ełku, przedsiębiorca roku, postawa godna naśladowania, nagroda specjalna, no i oczywiście przyznawana jest na wniosek albo grupy, grupy mieszkańców, grupy radnych, na wniosek prezydenta, mediów, organizacji pozarządowych. Te wszystkie grupy mogą wnioskować o Nagrodę Białej Lilii.
Zbliża się wyjątkowa sesja portretowa Ełczan, to też w ramach obchodów jubileuszu miasta.
sześćset twarzy Ełku na sześćset lat to rzeczywiście absolutnie wyjątkowa sesja, w ramach których będziemy portretować, będziemy fotografować naszych mieszkańców. Oczywiście każdy uczestnik może do tego zdjęcia wykorzystać własne rekwizyty, aby nadać swojemu zdjęciu indywidualny charakter i podkreślić swoją kreatywność. Efektem tej inicjatywy będzie wykonanie sześciuset zdjęć twarzy, twarzy Ełku, którą będziemy mogli, które to zdjęcia będziemy mogli podziwiać później w Ełckim Centrum Kultury, w Parku Muzycznym, w Galerii Płot, ale również w przestrzeni internetowej na stronie Ełckiego Centrum Kultury, w mediach społecznościowych, a za obiektywem, bo to też ważne, stanie Peter Baliński, światowej klasy fotografii, którego twórczość łączy tra- techniki tradycyjne z nowoczesnymi rozwiązaniami. Artysta ma na swoim koncie publikacje w takich, w takich pismach jak chociażby Fashion Magazine, Elle Canada Magazine i wielu innych jeszcze poczytnych czasopismach.
Jak się zapisać oraz szczegóły tego, no, żeby mieć swoje zdjęcie, które później będzie elementem wystawy, Państwo, nasi słuchacze znajdą na stronie Ełckiego Centrum Kultury.
Wszystkich Państwa zapraszamy do fotografowania się z okazji sześćsetlecia naszego miasta.
Panie prezydencie, dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.
Radio pięć.